Nie. Go bu idziemy. Go bu bu. Cześć koniki. Jest koniki. Jest. Konik. Luni. Maruni konik. Maruni. A dwa koniki, dwa. Dwa koniki są. Dwa koniki, albo trzy, albo dwa są, dwa. Dwa są, dwa. Dwa są, dwa. Ale się dwa są, dwa. Nik, dwa, ja, ja, ja. Przywita się z konikami. Nika się przywita z konikami. Cześć, koniku. Jest. Albo trzy, albo dwa. Niku. Dwa są, dwa. Dwa koniki. Jak koniki. Jak koniki, jak koniki. A pogłaskam bułę. Bułę. Która tu kopie. A nie kopie, nie. Nie kopie. Tak. Czeka się zrobił Marusiowi. Ajajajajaj. Jakaś biała buła. Pach, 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 pach. Ja pogłaskał bułę. Bułę. Jaka buła. Jaka buła malutka. Jak konik. Czyli ja pogłaskał bułę. Ślicznie. Lub czaci bułą.
Dobry koń. Dobry koń. Dobry koń. Cześć, koniku, cześć. A cześć. Oj, cześć. Cześć, mały koniku. Cześć, mały. Jak się masz? Jak się masz, koniku mały? Jak się? Nie, muła, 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 muła. Muła, muła, muła. Muła, muła, muła. O, poszła. Poszła. O, jaka mała. O, jaka góra. Jaka góra. Duża. Pogłaskaj. Chyba nie pogłaskał. Chyba nie pogłaskał.